Nie wiem, dziwne takie branie miałem. Nie wiem, o co chodziło, powiem ci.
A dasz radę z podbierak.
Tak, spokojnie. No bije ładnie, powiem ci. Małe. Nie, to będzie lin. Bo karp tak nie wali. Dzień doberek, dzień doberek, 5 rano nad wodą z Marcinem. Zaczynamy. Pełna mgła nad wodą, nie wiadomo gdzie rzucać, więc mniej więcej tak pi razy drzwi musimy ustalić sobie kierunek rzutu. Mam dystans, rzucam dystans, rzucam normalnie na wprost wędeczkę i zaspombuję sobie trochę peletem i kukurydzą. No i będziemy czekać, zobaczymy, co się będzie działo. Tłumów jakoś nie ma, więc no zobaczymy, nie ma co gdybać. Trochę domoczyć peletu, bo to z wczorajszego łowienia, niech trochę się... O, już będzie dobry. Delikatny domoczyć. I zaczynamy. Dobra, najpierw rzucę dystans. Później rzucę lewą wędkę, prawą i przyjdę sobie zaspombujemy. Dobra, zakładamy przypony i lecimy. Na razie w ciemno, bo niestety drugiej strony nie widać. Dobra, daleko, daleko. Więc polecimy pomarańczem, bo tu z prawej strony będę miał żółty, więc bo tu zaraz zasypię z pombem. Trochę pohałasujemy, ale może nam się później odpłacić. Jakaś ryba podejdzie. Dobra, nabijamy i zobaczymy, czy na dystansie dzisiaj coś. O, czy może coś bliżej. Gdzieś tam poleciało, ale gdzie to nie wiem. <laughs> Ciężki temat. O, tu muszę wyżej dać. A co, dałeś squida tego? Czy co ty tam?
Chcesz?
Co ty tam dał? To? No no. Ale takie nie tak złe, nie?
No?
Nie takie złe.
No nie, to są te, co miałem, tylko zalałem je, nie?
No tak. Dobra, druga wędka. Później idę po spomba. Będziemy lecieć z pombem. Nie ma co. Ciężka gruszka. Dobrze trzyma. Ale to dobrze, to dobrze. O, dobra. Dobra, damy złote candy.
Tam chyba jeszcze spływa plecionka, no widać. Jeszcze trochę spływa. Ale już pomału powinna być. Dobra. Dobra, tu mamy kukurydzę gotowaną z Feederbite'a 12 pelet i czwórkę chyba jakiś tam. I ten, nie wiem co to tam miałem, jakiś tam pelet. Oj, wylatuję, idziemy walić. No nic, drugi podajnik zerwany. Akurat trafiłem, że ktoś tam zestaw zerwał. Pierwszy prawie wyciągnąłem, ale się urwało. Teraz coś mi znowu przecięło. Ale już mam zanęcone. To ciężko stamtąd uciec i nie wiem co czynić, kurde mać. Dwa zestawy poszły. No nic, jeszcze bardziej lekko w prawo się przesunę, może tam gdzieś ominę ten zestaw. Blisko tego co nęciłem będę po prostu łowił, nie mam wyjścia. Szkoda spombowania. Jeszcze trochę w prawo ucieknę.
I tyle, gdzieś blisko tego, no.
Mhm.
Nie ma wyjścia, no. Już tam będę zrywał, nie? No coś jest.
Mhm.
Nie wiem, dziwne takie branie miałem. Nie wiem, o co chodziło, powiem ci.
A dasz radę podbierać.
Tak, spokojnie, no. No bije ładnie, powiem ci.
O, Maniuś.
Czekaj, chcę z tego, wiesz, zaczepu go wyciągnąć, bo jak tam... O, Maniuś i tak trochę tutaj pojeździ, powiem ci.
No fajnie na Maniuś, no.
<laughs> Ale branie jakieś takie...
No może linek albo może karpia.
No właśnie, może linek, wiesz, bo jeździ, na pewno nie leszcz, to jestem pewny, albo karp mały. Nie, to będzie lin. Bo karp tak nie wali. Co to? Widziałeś to?
Nie wiem.
Może...
Co to jest?
Chyba lina, ale nie jestem pewny. Nie powiem ci.
Szczupak.
O ja.
<laughs>
<laughs> No mówię, że te branie jakieś takie. Ale dobrze się chyba zaczepił, bo nie.
No, ale idzie ładny ty.
No. <laughs> Ja bo nie wiem, czy w zestaw wejdzie.
Ja to spokojnie mam tam dalej, że są to nie przeszkadza.
Weź może go podbierz, co?
Czekaj.
<laughs> Czekaj, bo to...
<laughs> Gratulacje, Marcinku.
Człowieku, nie ta metoda, człowieku.
Miał być linię szczupak.
Ja pierdykam.
Gratulacje, Marcinku.
<laughs> No,
Ładny.
zapięty ładnie. Masz jakieś te?
Obsłużki?
A chociaż, no tak.
Czekaj, czekaj, coś tam miałem, poczekaj.
Wiesz co, ładnie zapięty. <laughs> 70 będzie.
No.
Jasny gwint, nie? Nie, no tego nie grali, nie?
Ale za szczupaki w kulki.
<laughs> Szczupaki z kulki, człowiek.
To jest ciekawe, ty.
O Boże.
Tak, tu.
Chociaż albo coś, bo je blisko ma, nie? Tylko wiesz, nie chcę, żeby tam w zęby wejść.
<laughs> Ale jaja. No widzisz, Maniuś, pierwszą rybkę masz.
Jest pierwsza, no. Oj, oj.
Trochę takie ciśnienie trochę zeszło, tak jakby, wiesz.
No nie, nie przesadzę.
Nie to, co byś chciał, ale dobre i to, no.
No. Czekaj, gdzieś miałem tą miarę, ale nie wiem gdzie. Chyba że tu gdzieś. Dobra, no taki 70, 80 będzie, nie? 70 gdzieś, nie?
75, no ładny jest.
No, będzie, no.
Jest, ale ty on płotki nie ma, nie? Czy co?
Ta, ucięta ma, no. Krew mu leci w ogóle. Nie wiem czemu. Zobacz.
No.
No.
Może jakiś większy go chapnął, nie wiem.
Może coś, kurde, wiesz tego? Dobra, to nie będziemy go tam. Nie wiem, gdzie mam miarę.
A to wariat.
Tego to nie grali, nie? <laughs> Masakra.
No i co, 2 godziny za nami, zamiast białorybu szczupak. Tak dziwnie chodził, nie wiedziałem, czy to lin, nie karp, a to szczupak taki 70-75 cm mniej więcej. Nie mogłem miary znaleźć, ale już znalazłem, więc. A tak jeżeli chodzi o białoryb i brania takie jakie czekamy, to na razie nic, dopiero mgła schodzi. Jeszcze jest, ale o, dopiero gdzieś tam widać, że coś tutaj widać. 7 godzina.
To jest, wiesz, w tym okresie, gdzie ten kurczę ten, to...
<laughs> Klopak.
To tego to się nie ogoniłeś tutaj. Na federach rzucałeś.
No co, to nie było szans, nie?
Kuleczki takie malutkie, zobacz, to takie kuleczki zakładałeś, takie o, nie?
No to co to jest?
Chłopie, tutaj nie, no, jedną wędkę trzeba było składać, nie?
Co to jest? No nawet nie pamiętam, na to rzuciłem. Którą my to mamy? Którą? 10. Godzina 10. Pierwsze branie białorybu. Katastrofa. Piękna woda, ciepła. Spławów nie ma, nic nie ma. Teraz ten leszczyk 35 może. Szczupak przypadkowy, to nie liczymy. I tak naprawdę na 4 wędki pierwsze branie białorybu, a mamy zaspombowane, zasypane różnymi rzeczami. No nic, poczekamy jeszcze trochę, ale nadziei to dzisiaj chyba nie ma. Różek. O jest. O jest, człowiek. No to chyba oklejka jest. Albo płotka. Bardziej na płotkę mi to wygląda. Tak. Ładna płotka. O Boże, Boże, Boże.
O, tu już taka ładna, no naprawdę.
No taka większa, no. No taka, powiem ci, takie to tu nie miałem dawno. No. Płoteczka. 25 będzie miała. No. Człowieku, nie idzie się opędzić od brań. Gdzie się podziały te większe ryby, się pytam. Ale już gorąco się robi.
Mhm.
Już czuję. Oj, trochę wiatr zjeżdża, to przerzucę jeszcze dystans. Zmienię może coś na coś innego. Wiatr jest w ogóle nie w tę stronę, co pokazuje, więc też świetnie. Ale że się nic nie dzieje. To walka, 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 walka.
Poczekam, aż mniej będzie wiało i wtedy rzucę. Nic, truskaweczka też nic. Dobra, damy żółty i tyle, no co. Nie ma wyjścia.
Coś niemożliwego, nie?
No, niemożliwe. No jest, powiem ci, naprawdę jest zaskakująco. Coś puknęło. Nie wiem, o co tu chodzi. No znowu glutes. No teraz fajnie się uspokoiło, można by dystans rzucić lepiej. Idę trochę w cień, bo tak słońce wali. Jeszcze mówię, z 15 minut 20 rzuciliśmy na świeżo. Jak nic się nie wydarzy, to będziemy się pomału zwijać. No jest jak jest. Nie zawsze jest miód, nie zawsze jest super. Ostatnio nie jest super, więc kurde, brudny obiektyw. Mam nadzieję, że nie będzie widać. No dobra, widzimy się za jakiś czas. A może coś jeszcze puknie przez te 15 minut, zobaczymy. No niestety, nic się nie wydarzyło. Gorąco. Strasznie gorąco. Ryby nie widać, ryby nie słychać. Nie ma spławów, nie ma nic. Brania jak lekarstwo. 4 brania minus przypadkowy szczupak. 3 brania na 4 wędki. I zasypane mieliśmy różnie spombem, różnym towarem. I nic nie dało. I daleko, i blisko, i z boku, i tak. No ciężki okres na ten moment. Trzeba dużo kombinować, dużo sprawdzać. Wczoraj byłem na innej wodzie. Nic nie złowiłem, ale jest tam potencjał, tylko mówię, trzeba trafić dzień, bo ten weekend coś nie podszedł, ale spokojnie, pomalutku. Trzeba wierzyć. Do następnego.